Wracamy po krótkiej przerwie. Druga liga, grupa A. Też wielkie emocje nas czekają. Od razu pierwszy tydzień przyniósł bardzo ciekawe rezultaty. Mamy dużo nowych drużyn, czy to spadkowiczów z pierwszej ligi, czy to nowych drużyn, tak? Także zaczynamy od razu od meczów poniedziałkowych, o mecz, od meczów, y, które odbyły się w tych śnieżnych warunkach, tak? dwudziesta, godzina dwudziesta, Armia Zbawienia The Hornets. Tu jeszcze pogoda jako tako yy, pozwalała na wymianę piłką, tak, między zawodnikami. The Hornets. Tutaj musimy się zatrzymać na chwilę, to jest nasz obowiązek.
Myślę, myślę, że wy tutaj znacie na, na tyle dobrze, że to rozwiniecie temat,
Tak, yy, to jest drużyna, kolejna drużyna Alojzego Dychusa.
w której maczał palce.
Czwarta. Tak, to jest czwarta drużyna.
Niedługo, niedługo Szymon będzie już osobną ligę zorganizować.
Tak, yy, i ona będzie się nazywała po prostu grupa M plus W Group League
E, tak.
Tak.
i wtedy tam będziemy sobie rywalizować między sobą, tak?
Między sobą.
Także jeszcze parę drużyn i na, na pewno.
Kto, kto wie, kto wie.
Także The Hornets. Bez y, pomocy, można powiedzieć, takiej wydatnej y, M plus W Group.
Tak, bo tutaj jednak chłopacy tam sami jakby też
Tak, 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 sami też y, jakiś wkład mają, czy to na, na wpisowe, tak? Ale jest w tej drużynie Alojzy Dychus, tak, który strzelił bramkę, to też trzeba odnotować.
strzeli bramkę.
No i Armia Zbawienia, ja o tej drużynie za wiele nie mogę powiedzieć.
Ja też.
Anonimowa dla mnie nazwa. To jest, y,
To są chłopaki z Widawy chyba, oni grają gdzieś
Tak, tak,
to jest drużyna, która jest
tam...
dokładnie.
y, nowa w lidze, tak?
No, nowa, ale Maciej Toczek jest założycielem, który grał w F C Staszica i tak jak mówi Rafał, przy,
Czy grali?
Tak, tak.
przy mnie tutaj zauważył.
Tam chyba z F C Staszica i Widawa to jest chyba jeszcze jedna drużyna tak naprawdę.
Tak, tam jest w ogóle...
To jest trzy drużyny chyba z jednej, tak w sumie.
Tak. Mhm.
No i na inaugurację.
The Hornets prowadzili bodajże pięć zero, tak? I dopiero dwie bramki stracili, tak?
Tak, no w końcówce czterdziesta ósma, czterysta, czterdziesta ósma, czterdziesta dziewiąta minuta.
Ale trzeba też powiedzieć, że w The Hornets grają chłopaki ze Springów, którzy i w lidze Redbox grali, wygrali drugą ligę bodajże.
Tak.
Yy, teraz spadli, prawda? Także potencjał na pewno jest. Wojtek Madej, no to jest kluczowa według mnie postać.
Nie Łukasz. To jest błąd na stronie.
Tak, yy, tak, bo tam był błąd na stronie, że Łukasz Madej, już zostawmy tego Łukasza. Ale tam jeszcze ciągotki do, Pol do Polski.
Jak chce, niech gra.
Nie, zapraszamy, no.
No, ale tam, gdzie on w Bełchatowie teraz gra?
Tak, to...
No, niech tam, niech tam sobie powrzuca z rzutów rożnych.
Całkiem nieźle tak a propos, nie? W, w, na tle Bełchatowa się prezentuje dobrze.
No tam, no tam akurat chyba nie, nie, nie trudno zaprezentować się dobrze.
No, ale od razu mu dali stałe
Choć z, choć z drugiej strony...
Najlepsza obrona
fragmenty do wykonywania, więc...
No, dokładnie, przepraszam.
wiosny.
Także wynik pięć dwa, myślę, że zasłużone zwycięstwo.
Bezapelacyjne.
I The Hornets mają szansę na awans? Według mnie będą walczyć. To jest drużyna, która...
Razem, ra, myślę, że, że razem że oni i Buprom i, i, i Słoneczne Krzyki, tak, są takie trzy drużyny
Tak, ja tu mam... Yy, na pewno ten wynik
No,
chyba.
jest...
no przepraszam, no nie, nie chcesz, żeby się Grzesiu ci jeszcze powiem ci, że nie będzie bronił, jak oglądał.
Aha, no nie, nie zauważyłem, akurat nie wiedziałem, że on w tej drużynie gra.
Ten wynik jest troszeczkę mylący, ponieważ The Hornets, którzy też mają Swój, swój fanpage na Facebooku, tak? No informowali, że sparingi nie toczyły się po ich myśli, tak?
Tak.
Mieli serię porażek, przerwali ją meczem O M W Celestes z ekstraligowcem, tak?
Ale potem, ale potem w A M W jeszcze przegrali chyba, bo oni ostatnie miejsce grupy zajęli.
Yy, tak, yy, tak, ale zremisowali z nami i teraz wygrywają pierwszy mecz w lidze.
No tak.
Wymarzona inauguracja. Także przechodzimy do kolejnego spotkania. Eurotax kropka p l i Ibuprom Max.
Warunki takie jak u ciebie w waszym meczu to
Tak, bo to był mecz, który rozgrywany był na drugim boisku. Także no, bramek padło więcej, ale też na filmiku wszystko jest elegancko odnotowane.
kilka komicznych sytuacji na filmiku.
Ibuprom, wymarzony powrót, tak.
Tak, no to, to ja już nie, nie chcę się jakby powtarzać.
A Eurotax, y, w zeszłym sezonie bardzo trudne warunki postawił drużynie ze Szczepina bodajże, przegrywając, y, tak, przegrywając w końcówce.
Walczyli... Tak, tak, siedem sześć, siedem sześć to się chyba skończyło.
W ogóle jest solidna drużyna, bo też znam chłopaków z Eurotaxu, to
Tak. Y, jeden
Tak, ale, ale jednak w tamtym sezonie bardzo przeciętnie się walczyli do końca, nie licząc tego meczu ze Szczepinem, no to oni walczyli do końca o utrzymanie.
w Eurotaxie zapamiętałem nazwisko Miątkiewicz.
Miątkiewicz? Tak, to jest...
To jest chłopak, który gra w Polonii Sparta Świdnica, bo jako zawodnik Parasola też często graliśmy w tej dolnośląskiej lidze i z twarzy po prostu graliśmy na środku, często vis-a-vis i zapamiętałem i nazwisko, i twarz, i potem jak zobaczyłem go na rozgrywkach, tak właśnie zobaczyłem, poszperałem troszeczkę, że studiuje na W F-ie, tak, mój rocznik dziewięćdziesiąty drugi i w tym meczu chyba nie zagrał, prawda?
Oj, nie pamiętam, nie pamiętam, ale z pewnością jest to wyróżniają, wyróżniający się...
Ale też zawodnik naprawdę, który grał właśnie w tym meczu ze Szczepinem.
Tak, i tam był zawodnikiem meczu wtedy.
I było widać, tak, było widać, yy, że jest bardzo ważną postacią.
Ale no, mówię, Ibuprom po prostu jest tak murowanym faworytem, że ja nie wyobrażam. Oni mają mocniejszy skład niż mieli, gdy spadali.
Ale widzisz, z drugiej strony ten wynik pierwszego meczu nie wskazuje, żeby
Ale,
Tak, bo to jest wynik,
Eurotax
ale nie było Krzyśka, tak?
ale, ale warunki też.
Krzyśka Sucheckiego nie było na meczu, tak?
Kogo?
Krzysia, Krzysia Sucheckiego. Bo Krzysiu Suchecki tam będzie grał, to jest...
To jest... Tam jest Krzysiek Suchecki wpisany, więc no...
Yy, w której drużynie?
W
A.
W Ibupromie.
Ibupromie.
Naprawdę?
No tam jest,
Tak.
To jest ten Krzysiek Suchecki?
jest Sławek już...
Tak, więc no...
Ta, ten Krzysiek Suchecki. Tam jest Sławek Suchecki już, już zagrał.
A, czyli brat? A to są sąsiedzi Kajtka Łądki z naszej drużyny, bo oni mieszkają tam na Żernikach obok siebie, także to są oni od takiego małego zawsze ze sobą grali.
Yy, no to widać, że Kajtek miał się od kogo uczyć, bo...
Tak jak, tak jak, tak jak, tak jak mówiłeś o tym zawodniku, tak?
Tak.
O Karasku, który tam w tej pierwszej lidze gra, to moim zdaniem tutaj w drugiej lidze, y, jeżeli, jeżeli Krzysiek będzie przychodził na mecze, to nie wiem, co on tam będzie wyprawiał.
Tak, bo to jest bardzo ważne, tak?
Nie wiem, co on będzie tam wyprawiał.
Ale w ogóle no ja mówię, ja, ja powiedziałem to, tak rozmawiając z chłopakami z Ibupromu, że oni mają lepszy skład, wprawdzie nie ma Dawida Bojwarta, ale generalnie mają lepszy skład i Adriana Milickiego niż wtedy, gdy spadali z Ekstraklasy. W mojej ocenie ci chłopacy z Wojaru, no to wszyscy są, ci co przyszli z Wojaru, to wszyscy potrafią grać w piłkę, nie? To nie są, nie ma tam ani żadnego przypadku. Yy.
Czyli nie wiemy, jak te warunki wpłynęły na ten końcowy rezultat, ale na pewno w kolejnym meczu Ibuprom o, powinien sobie poradzić z najbliższym rywalem, a Eurotax wielka niewiadoma.
Będzie jako faworytem, dokładnie.
Kolejne spotkania, które odbyły się we wtorek. Tieto i Troskliwe Misie. No, wynik, wyniki bardzo podobne. dwa pięć Armia Zbawienia The Hornets, dwa cztery Eurotax i Buprom i znowu dwa pięć Tieto, Troskliwe Misie. Troskliwe Misie, co możemy powiedzieć o tej drużynie? To jest...
Z którymi się zaczęły sezon halowy świetnie, potem grały dramatycznie, by w ostatnim meczu, tym, który zakończył się skandalem, prowadzić z bratem Albertem po dziesięciu minutach trzy do, trzy do zera.
trzy zero.
Mhm.
Mecz się dokończył, ale to jakby pokazali, że tam potencjał jest. Nie zagrał jeszcze Sebastian Kościuk, czyli on będzie zawodnik najlepszy w tej drużynie, bo jeszcze nie mieliście okazji go zobaczyć tutaj jakby na trawie, ale to jest koleś, który grał też tam gdzieś w trzeciej lidze. Nie było Zawadzkiego, ale no, byli po prostu o klasę lepsi, nie? To spokojne zwycięstwo. Fakt, że Tieto nie miał bramkarza i na bramce stanął Piotrek Laskowski z Przemysłu.
Tak. Jeszcze do mnie pisał dzień wcześniej, czy jakiegoś bramkarza nie mam do załatwienia. Ja mówię, że nie bardzo, poszukam, ale potem patrzę na relację i Piotrek w bramce między słupkami i...
No i niestety nie będzie tego fajnie wspominał, bo że przynajmniej bramka jeden na jeden zero to na pewno w dużej mierze obciąża jego konto.
i...
Nic nie powiedziałem.
Tak. A Tieto?
Bez zmian kadrowych, znaczy dwóch nowych zawodników, ale
Yy, jest yy, Portugalczyk, Candeias.
Daniel Candeias i João Oliveira.
Tak.
Oliveira.
Tak, także...
Tak, dwóch Portugalczyków, ale
A Portugalia wczoraj, jeszcze dodam, zremisowała z Izraelem trzy trzy i była już o krok od pożegnania się niemal z Mistrzostwami Świata, bo tam mają straty, już potracili punkty i w końcówce z trzy jeden na trzy trzy, także może się cieszyli chłopaki, a potem niestety my troszeczkę przykrości zaznaliśmy. No to myślę, że kolejne mecze dopiero zweryfikują, na co stać te drużyny.
tak, tak. No troszkę mi się w tamtym sezonie też chyba dobrze, dobrze rozpoczęły potem.
Troskliwe Misie, tak, ale to jest taka drużyna...
Oni w zeszłym roku mieli straszne problemy kadrowe, bo tam często zdarza się, że przychodzili w pięciu po prostu.
No, tak, tak, tak. No, za, no zobaczymy, no mówię, ciekawe, czy ten Kościuk będzie przychodził, bo to na pewno zrobiłby różnicę.
Na hali grywał, z tego co widziałem, i strzelał dużo.
No, walczył o koronę.
Tak, także... Ale hali już nie mieszajmy. Wiadomo, można wspomnieć, ale to jednak to jest zupełnie co innego. Kolejne spotkanie to są Diabły z All Stars. No i tutaj All Stars to jest y, Żarek, imię przypomnisz? Czy to jest ta drużyna?
Paweł Żelek, tak.
Paweł Żarek, który tam decydował często o losach spotkań, tak, w poprzednim sezonie.
A teraz, teraz, teraz go nie było.
Teraz go nie było, ale trzy punkty inkasują.
Pewne trzy punkty dodam.
Tak, a Diabły to jest dla wielu, tak, taki outsider można powiedzieć, ale wynik
Spadkowicz.
Outsider dla mnie,
jeden trzy wcale nie, wcale nie, nie przekreśla ich szans.
ja powiem tak, no outsiderem to na pewno to w pierwszej lidze byli.
Mhm.
Jeżeli chodzi o drugą ligę, drugą ligę, to wydawało mi się, że tak będą walczyć.
Że...
No.
Tak, no ale...
Łatwość, z jaką ulegli All Stars, była dla mnie, wynik nie wskazuje oczywiście, że to był jakiś pogrom czy coś.
Tak, to jest trzy jeden, to jest w sumie, no ale też jedna bramka zdobyta to też nie jest nic.
Ale, ale, ale wyglądało to słabo po prostu, tak powiem.
Tak, ale zobaczymy, jak będzie się to rozstrzygało w kolejnych spotkaniach. No i ostatnie wtorkowe spotkanie to jest mecz bardzo ciekawy.
Naj, najciekawszy absolutnie.
Tak, Słoneczne Krzyki kontra Huber Polska. I Grzesiek Suchar, który przeszedł właśnie do Huber. Tak samo, tak, tak i Kopyś, tak.
Marcin Mądry, Mieszkowski i Kopyś.
No to jest ich drużyna, nowe stroje, elegancko, wszystko zorganizowane.
Bramkarz Śląska z młodej Ekstraklasy, gra, grający w polu, tak.
Tak, yy, Korny, tak, nazwisko, tak.
E,
Grzesiek mówi, że parę uwag mu tam tak rzucił przed meczem i
rzucił. No, nie, sam Grzesiek nie był zadowolony, tak mi mówił po, po, po meczu, że nie był zadowolony do końca ze swojej gry, więc pewnie y, uwagi się przydały.
tam do jednej bramki powiedział, że mógł coś tam więcej zrobić, ale przy pozostałych trafieniach myśli, że, że szans nie miał.
Nie, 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 nie miał. Ja właśnie się dziwiłem, ja się dziwiłem, bo on tak po meczu powiedział, że, że sam jakby zaczął, że, że nie jest zadowolony.
A Słoneczne Krzyki, szeroka kadra widziałem, że ławkę rezerwowych mieli.
No, oni zawsze, ich jest, ich jest zgłoszonych, ich jest zgłoszonych dziesięciu i przychodzą dziesięciu.
Ich jest zawsze dużo.
A ja słyszałem, że też wasza drużyna na hali grała niedawno właśnie ze Słonecznymi, tak? I, tak, i Grzesiek tam się śmiał, że w ciągu
Graliśmy, no.
Bramkę strzeliłem.
dwóch, ty- w ciągu dwóch tygodni, ale to ostatnio cały czas strzelasz bramki. Słyszałem, że piąty mecz z rzędu, ale to dojdziemy jeszcze do tego.
Tak. <laughs> Niestety, no.
I rekord Lewandowskiego, i rekord Lewandowskiego z Bundesligi, że tam w którejś lidze
Ja im też chyba strzeliłem. Tak, jest
<laughs>
jest zagrożenie, tak, jest zagrożony, to już piąt, piątka jest, także ty, tylko
zagrożony.
Ach, się zaraz się.
może być lepiej jeszcze. Ale to dojdziemy do tego jeszcze.
Ale powiem, powiem jeszcze, bo to ważna rzecz, Kornel Paszkiewicz, który sędziował mecz, powiedział po meczu kapitalny mecz. Jeżeli chodzi, mówi, poziom bardzo wysoki i mówi, że też zawodnicy...
A też intensywność, był ogólnie mecz był szybki.
I, tak, ale, ale on, Kornel zwrócił uwagę, że zawodnicy, że on był generalnie niepotrzebny. On mówi, że po prostu zawodnicy absolutnie żadnych dyskusji nie...
A jeszcze jedno zwrócę uwagę na sytuację, że zawodnik, bramkarz Słonecznych Krzyków po piłce, która wyszła na aut bramkowy, kładł piłkę na piątce przysłowiowej. Robi rozbieg, a nie ma tutaj piątek, prawda?
Tak, tak, tak.
Czyli ktoś mógłby podejść i strzelić bramkę. Zawodnicy tutaj z Huber w sumie zwrócili uwagę Kornelowi, a Kornel, oni, on kładł piątkę?
Zwróciłem uwagę. Tak.
Nawet nie zwróciłem uwagi, coś tam było takie zdanie z sędzią, co nie?
Tak, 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 tak.
Ale to też pokazuje, że pełen szacunek i naprawdę fajne dwie drużyny, które według mnie będą się biły o czołowe lokaty.
Tak, bo znaczy, yy, mówię, no Hubert Polska już raz można powiedzieć, że ci awansowali już raz, to teraz po prostu muszą to powtórzyć.
Tak, tak. Mhm. Tak, no to...
A będzie ciężej, bo trudniejsza liga jest cięższa, ale mimo wszystko wydaje mi się absolutnie.
Dokładnie, także czekamy na kolejne spotkania z ich udziałem. Środa to jedno spotkanie, spotkanie z Pre-Team i czterdzieści plus. No czterdzieści plus w tamtym sezonie o, ten awans się biło do jakiegoś tam momentu, prawda? Mateusz Magusiak to jest jeden z tych młodszych zawodników, jeszcze jest młodszy, mm, nazwisko mi wypadło. Mm, Struski, bo tam jest ojciec i syn bodajże gra, tak, tak, czyli jest y, dwóch młodych chłopaków, a reszta, tak jak nazwa wskazuje,
Yy, tak, Kamil Struski, tak, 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 tak. Właśnie muszę... Było dwa, było dwanaście,
czterdzieści plus.
czterdzieści plus, y, dwanaście trzy.
było dwanaście trzy, żeby było jasne, bo ja tam... Była straszna wilgoć i protokół mi się, który dostałem od sędziego, po prostu był tak, się, się rozpłynęło, co nie, ja po prostu nie potrafiłem.
Możecie coś więcej powiedzieć o drużynie z Pre-Team albo czterdzieści plus?
Znaczy na czterdzieści plus to ja już mówiłem w kilku odcinkach, że to dla mnie...
O czterdzieści plus to nawet my możemy trochę powiedzieć, bo graliśmy przeciwko nim, tak, w innej konkurencyjnej lidze, przeszli razem z nami, wywalczyli awans, tak samo przeszli, zmienili nazwę, tak, bo wcześniej ta drużyna się nazywała Alux,
Aha, czterdzieści, czterdzieści plus, tak. Mhm.
Tak.
Jest tam kilku dobrych zawodników, jak na przykład Artur, Artur Głowik, tak, który naprawdę...
Walczyliśmy... Tak.
Rafał Pudełko.
Tak.
Tak, Rafał Pudełko to jest kluczowa też postać.
No, moim zdaniem to kapitalna ekipa, jak ja już powiedziałem w kilku, w dwóch poprzednich odcinkach.
Yy... I też się super, mi się podoba właśnie atmosfera w tej drużynie, bo tam nie jest, wiadomo, wynik nie jest sprawą najważniejszą, ale jednak te emocje podczas meczu, ja często tam siedzę w ich obozie, ja słyszę te rozmowy cały czas, że tutaj mają pretensje do siebie, ale potem po meczu jest normalnie na piwko, idziemy, hop, jest super. Naprawdę, to mi się bardzo podoba, że tak.
I piłą grają rewelacyjnie, naprawdę.
I fajnie chodzi i też czasami takie bramki z stadionu świata strzelają. Czasami raz na mecz potrafią naprawdę tutaj od, od jakoś od poprzeczki bramka, tutaj okienko.
No, w poprzednim meczu, w poprzednim sezonie w meczu przeciwko mojej drużynie Zawodny chyba zasadził taką lufę, że, że po prostu szapobała.
A Piotr Zawodny to jest zawodnik, który na hali grał we Wrocławiu, Retne E U. My jako Celeste zdobyliśmy mistrza, ale graliśmy z nimi bodajże trzy kolejki przed końcem. I naprawdę, nie wypominając wieku, ale naprawdę ten zawodnik to naprawdę ma takie zdrowie do grania, że tak,
Ale to też nie są przypadkowi ludzie tak naprawdę, nie?
Redneu pokonał Alwinę, tak?
yy, słucham?
Z tego co Redneu pokonał.
Tak, siedem siedem cztery czy siedem trzy bodajże. I Piotrek tam jest właśnie jednym z kluczowych zawodników. Tutaj oczywiście czterdzieści plus również. Także zdrowie mają panowie i nazwa czterdzieści plus, która nawet mogła się tam pięćdziesiąt plus pojawić, prawda? Ale młode bronie, prawda? Mateusz Magusiak, Rafał Pudełko, który też wie, jak się w piłkę gra. Także ja myślę, że to jest w tym sezonie też mocna drużyna, która będzie tam sprawiała naprawdę dużo problemów tym, którzy są uznawani za faworytów do awansu. A Split Team?
Będą groźni.
Split Team? Split Team?
Free, no powiem tak, duże zmiany, odeszli tam Jorge, Jorge, tak, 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 przyszli nowi obcokrajowcy, odeszli wcześniej obcokrajowców.
Obcokrajowcy, tak? Grają, tak? Tak? Mhm. Ale nie odeszli od nas z ligi, tylko do innych drużyn też widziałem, że... Czy odeszli w ogóle?
Nie, odeszli, Jorge jest kontuzjowany, jeden wyjechał za, do innego miasta, no generalnie to trochę się, zmieniła się mocno ekipa, ale w mojej ocenie no, będzie słabo, będzie ciężko im w tym sezonie.
Aha. Mhm. No już pierwszy mecz pokazał, prawda? Bo to jak nowe osoby przychodzą do drużyny, to jest zawsze ta niepewność. Nie możemy za bardzo stwierdzić, co będą pokazywać, ale no, wynik trzy jedenaście chyba mówi sam za siebie.
Dokładnie, dwie bramki strzelone w dodatku w końcówce, to choć wynik bezpośredni jeden zero prowadzi.
Tak? Aha, no to to już... Tak. No i ostatnie spotkanie czwartkowe pierwszej kolejki i to jest mecz Nankatsu F C i F C Staszica.
Tak, ja,
Dwie, dwie
I
ja, ja, ja,
gwiazdy.
tutaj tak.
Szymon w jednej drużynie Szymon Mikołajczak, w drugiej Marcin Murdek.
Yy, tak, ale tu, tu taka słowna była rywalizacja, jakaś tam
Tak.
tak, z Marcin, Marcin, Marcin bramkę ze spalonego zdobył, ja nie wiem jak sędzia tego nie zauważył, pięć metrów, pięć metrów za spalonym stoi chłop, a tutaj chorągiewka e, nie ma.
utarczka, tak. Słyszałem też o jakiejś siateczce jednej takiej jakiejś tam, yy, tak, tak.
Ale to nie do mnie właśnie, nie, nie wiem, to on za, to wyglądało tak jak, ja mówię, kurde, jaką siatę, ale potem zobaczyłem, że on napisał też jeden gol, no to pewnie on mówił o swoich osiągnięciach.
No, ja dlatego mówię, bo ty też strzeliłeś bramkę, dlatego ja mówię, kogo to, ja nie wiem.
No, nie, nie, nie.
Ale to, no, osie, wynik osiem trzy, czyli...
No bramkę, nie, no byliśmy bez szans, w ogóle świetnie zagrali chłopacy tam, czyli w porównaniu do nas to... Znaczy tak, pierwszą połowę naprawdę wygraliśmy, schodziliśmy na przerwę przegrywając chyba trzy do jednego, ale uważaliśmy, że naprawdę fajnie, fajnie, fajnie nam się grało. W drugiej to już była kompletna katastrofa i w ogóle yy, nie ma, na, najlepiej to po prostu przemilczeć, ja bym tak powiedział.
Mhm.
Nankatsu zagrał dużo lepiej.
Jeżeli oni, jeżeli tak grało Yellow Submarine, bo to jest podstawa Yellow Submarine z tamtego sezonu ci zawodnicy, jeżeli oni tak grali w tamtym sezonie i zajęli przedostatnie miejsce w lidze i nas teraz tak pokonali, to ja się boję, co będzie z naszą drużyną.
Mhm. No to zobaczymy. Kolejny tydzień, zobaczymy, co przyniesie. Przechodzimy właśnie do zapowiedzi. Tutaj zaczynamy od środy. Słoneczne Krzyki Tieto.
A to jest tylko jeden mecz w ogóle, bo to, to będzie tylko jeden mecz, ja to, ja, ja coś na ten.
Tak, tak, bo tutaj jeszcze, z-, tak, czyli jeden mecz tylko i tylko mecz środowy, tak? Bo tutaj mamy jeszcze terminarz y, z kwietnia.
Dokładnie. Ja teraz źle mi się tutaj...
Za dużo się nadrukowało.
Tak, tak, tak.
Tak, ale
Och, odetchnęliśmy z ulgą.
jedno spotkanie, Słoneczne Krzyki Tieto, Słoneczne Krzyki grały, Tieto grało, także mamy te dwie drużyny opracowane, omówione.
Wydaje mi się, że też o, powiedzieliśmy jasno, że tutaj Słoneczne mają się bić o awans, no to jak, jak przegrają teraz, no to...
Tak, także no, tylko rozmiary, rozmiary zwycięstwa, chociaż oczywiście nie skreślamy Tieto, prawda, bo to też trzeba...
Nie, ale wydaje mi się, że sześć dwa według.
Ten mecz, przypomnijmy, środa, dwudziesty siódmy dzień marca, godzina dwudziesta, także też zapraszamy.
Ale
Ja obstawiam, znam w zasadzie obie drużyny, bo jedną z hali, Słoneczne Krzyki, a z Tieto graliśmy, ale myślę, że Słoneczne tak siedem trzy powiedzmy. Myślę, że padnie dużo bramek.
No i w sumie druga liga, grupa A za nami. Króciutka przerwa i przechodzimy do grupy B drugiej ligi.
tutaj też jeden.